Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie o Europie redakcji EURACTIV Polska. Ja nazywam się Karolina Zbytniewska, a moim gościem jest dzisiaj europoseł Bartosz Arłukowicz, przewodniczący Komisji Specjalnej do spraw walki z rakiem w Parlamencie Europejskim, były minister zdrowia, a także lekarz pediatra. Porozmawiamy dziś o szczepieniach. W Unii Europejskiej zaszczepionych jest już ponad 70% dorosłych obywateli, a tym Unia Europejska osiągnęła swój postawiony sobie już w styczniu cel zaszczepienia europejskiej społeczności na koniec lata. Jak ocenia Pan akcję szczepień w ujęciu ogólnoeuropejskim?
Pandemia wirusem COVID pokazała nam wszystkim, że walka z takim cywilizacyjnym, globalnym wyzwaniem nie może być prowadzona przez pojedyncze państwa członkowskie. Tutaj musimy być razem. Szczepienia w Europie udały się dzięki temu, że Komisja Europejska skutecznie zaopatrzyła Europę w szczepionki. To jest rzecz niezwykła w świecie medycznym, żeby w tak krótkim czasie, przy tak masowej pandemii, tak szybko szczepionka została wyprodukowana przez kilka koncernów i po prostu zabezpieczyła ludzi. Martwi mnie z kolei dysproporcja w poziomie wyszczepień w poszczególnych krajach członkowskich. To jest bardzo niepokojące, tym bardziej, że zbliża się kolejna fala pandemii.
No właśnie, liderami szczepień w Europie są dziś Malta, Dania, małe kraje, ale też Portugalia i Hiszpania. Za to najgorzej w rankingu wypadają Bułgarzy, Rumuni, Chorwaci. Ostatnie 9 miejsc w europejskim rankingu zajmują kraje Europy Środkowej, Wschodniej. Skąd Pana zdaniem bierze się podział wschód-zachód, jeśli chodzi o podejście do szczepień?
W podejściu do szczepień, w świadomości szczepień niezwykle ważna jest edukacja. Ważne jest to, żeby politycy mówili ludziom wprost, bardzo jasno i klarownie tłumacząc to, że szczepionka tak naprawdę jest jedynym sposobem na bezpieczne przetrwanie pandemii. Tak naprawdę jedynym sposobem na przeżycie tej pandemii w przypadku osób starszych lub z chorobami przewlekłymi. To jest niezwykle ważne. Niestety mamy taki obraz narastającej siły ruchów antyszczepionkowych. Mamy także w Europie polityków, którzy mówiąc wprost, mówią publicznie o tym, że są niechętni szczepieniom, że na przykład są przeciwni obowiązkowym szczepieniom. Takich polityków w Europie mamy, tacy politycy także zasiadają niestety w Parlamencie Europejskim.
Dziś co trzeci Polak, 32% Polaków w wieku 18-65 lat deklaruje, że nie zamierza się szczepić, a aż 27% osób zapytanych w Polsce mówi, że nic nie zmieni ich podejścia do szczepień. Także pana argumenty. Jak pan uważa, skąd bierze się ta niechęć?
Niestety bierze się z tego, że politycy w Polsce, politycy partii rządzącej, w mojej ocenie flirtują z ruchami antyszczepionkowymi i to nie pozwala im powiedzieć wprost tego, żeby ludzie się po prostu zaszczepili. Edukacja i świadomość społeczna musi być budowana nie tylko przez polityków, ale także przez środowiska lokalne, przez lokalnych liderów, ale tu musi być współpraca rządu z samorządem, z organizacjami pozarządowymi. Tutaj ta współpraca szwankuje i stąd jest taki spadek Polski w odniesieniu do rankingu państw europejskich w poziomie szczepień w Polsce. To jest niezwykle martwiące. Dziś obserwujemy takie zjawisko, że powoli, powoli zaczyna rosnąć skala zakażeń i czeka nas nieuchronnie kolejna fala. W przypadku dużej liczby osób niezaszczepionych ona będzie niosła ze sobą tragiczne skutki.
Wspomniał pan o współpracy niektórych polityków z ruchami antyszczepionkowymi. Dlaczego pana zdaniem taka współpraca i ta narracja antyszczepionkowa może się politycznie opłacać?
Ktoś, kto przy pomocy szczepień czy strachu przed szczepieniami próbuje budować kapitał polityczny, gra na najniższych nutach, na najniższych instrumentach, dlatego że straszenie ludzi czymś, co osiąga medycyna, jest po prostu niegodne polityka. Polityk nie może takich rzeczy robić, ale niestety tak się dzieje w niektórych państwach. Takie rzeczy też obserwujemy niestety w przypadku szczepionek na COVID. I to jest zjawisko bardzo, bardzo niebezpieczne. Ja uważam, że rolą polityka jest przekonywanie ludzi do wiedzy, dostarczanie argumentów za tym, żeby bezpiecznie żyć. Tak postrzegam rolę polityka. Ktoś, kto flirtuje z ruchem antyszczepionkowym i gra bezpieczeństwem i zdrowiem obywateli.
Ostatnio dużo pan jeździ po Polsce i rozmawia z ludźmi między innymi o szczepieniach. Jakie jest podejście ludzi do tego tematu w mniejszych miejscowościach?
Każdy weekend spędzam na spotkaniach właśnie w bardzo małych miejscowościach. Taką strategię przyjąłem na ten czas, żeby pojechać do ludzi w najmniejszych miejscowościach. I za każdym razem zadaję pytanie, kto jest zaszczepiony? I ludzie podnoszą rękę. A kolejne pytanie, które zadaję, kto nie jest zaszczepiony? I wtedy podchodzę do tych ludzi, którzy nie są zaszczepieni i próbuję ich przekonać do tego. I to odnosi skutek, żeby poszli się zaszczepić. Najczęściej na tych spotkaniach są punkty szczepień. I ludzie po rozmowie, normalnej, rzeczowej rozmowie, jestem też przede wszystkim lekarzem pediatrą, oprócz tego, że jestem politykiem, ludzie, którym się wytłumaczy, którzy mają prawo mieć obawy, mają prawo się bać. Ludzie mają prawo mieć obawy, ale rolą polityka jest przekonywać i mówić prawdę. I to robię. Ja byłem na spotkaniach W takich niewielkich miejscowościach, jak na przykład Słajsino czy Przelewice, to są bardzo niewielkie miejscowości w województwie zachodniopomorskim i na każdym z tych spotkań byli ludzie, którzy obawiali się szczepień i byli ludzie, którzy zaszczepili się w czasie tych imprez lub tuż po.
W pana rodzinnej gminie Resko ponad 45% mieszkańców jest w pełni zaszczepionych, zaś w pobliskiej gminie Ustronie Morskie o podobnej liczbie mieszkańców jest o około 20 punktów procentowych więcej osób zaszczepionych. Jaka ważna jest pana zdaniem rola także samorządowych, lokalnych polityków w akcji szczepień?
Jest niezwykle ważna. Miło mi, że pani sprawdziła dane z mojego rodzinnego miasteczka Reska, w którym się urodziłem, a wychowałem się w Radowie Małym i cieszę się, że ten poziom wyszczepień, choć jeszcze niezadowalający, bo 40% to wcale nie jest zadowalający poziom wyszczepienia. Ale te różnice między poszczególnymi gminami i powiatami powinny być niwelowane rolą lokalnych polityków, lokalnych autorytetów, ale też rolą Kościoła powinno być to, żeby przekonywać ludzi do tego, żeby się po prostu zaszczepili, bo to pozwoli nam wspólnie przetrwać.
Wprowadzenie we Francji tak zwanych paszportów covidowych, które oznaczają dostęp między innymi do usług kulturalnych dla osób niezaszczepionych przeciwko koronawirusowi, okazało się posunięciem mimo wszystko udanym. Odsetek Francuzów, którzy przyjęli przynajmniej jedną dawkę szczepionki, wzrósł w ciągu 2 miesięcy około 20%. Czy takie pośrednie zmuszanie ludzi do szczepień jest pana zdaniem dobrym rozwiązaniem?
Ja uważam, że każda metoda, która skutecznie zwiększa liczbę ludzi zaszczepionych, jest metodą dobrą, ale też każdy kraj, każde społeczeństwo ma swoją specyfikę. W związku z tym bardzo pilnie obserwuję zachowania władz Francji i skutków ich decyzji. Jednocześnie uczestniczę w dyskusjach w Polsce i wiem, że najważniejsza jest edukacja, najważniejsza jest świadomość, najważniejsza jest taka dobra atmosfera wokół tych szczepień. Nie służą temu wypowiedzi rządzących, nie służą temu takie dwuznaczności, które płyną z ich ust. To powoduje to, że ludzie patrzą na polityków i mówią, jeśli oni mają wątpliwości, nie chcą się szczepić, czy boją się szczepić, to my także. To jest właśnie rola polityka, ale ja mam nadzieję, że wyborcy to także widzą, bo uważam, że używanie argumentu strachu przed szczepionką do budowania pozycji politycznej jest czymś karygodnym.
A jaka jest pana zdaniem rola mediów w walce z dezinformacją szczepionkową i w promocji szczepień?
Rola mediów jest ogromna. Pani to wie, ja to wiem, wiedzą to wszyscy, którzy zajmują się polityką.
Że rola mediów jest bardzo duża w tej sprawie. I rolą mediów jest to, żeby mówić po prostu prawdę o szczepionkach i tak się w większości mediów dzieje. Nie mówię tutaj o mediach publicznych w Polsce, mówię o mediach, które są prawdziwymi mediami. Trzeba ludziom mówić prawdę, pokazywać to, że ci, którzy się zaszczepili, mogą żyć bezpiecznie, mogą żyć wygodniej, po prostu mogą korzystać z wielu różnych usług publicznych, zaś ci, którzy nie są zaszczepieni, żyją tak naprawdę na takiej granicy bezpieczeństwa. I to jest niezwykle ważne, żeby pokazywać i przekonywać do pozytywnych zachowań, jednocześnie wskazywać te różnice, między innymi, o których pani powiedziała, poruszyła w czasie naszej rozmowy, między nawet poszczególnymi gminami.
Ale jednak wielu obywateli ma dostęp do rzetelnych informacji. Jest wielu polityków, którzy też, takich jak pan, którzy mówią prawdę na temat zdrowia, na temat szczepień. Dlaczego wciąż mimo wszystko tak wielu ludzi nie chce się szczepić? Dlaczego nie chcą się szczepić ludzie młodzi? Dlaczego nie chcą się szczepić często ludzie starsi? Skąd te wątpliwości?
No, u ludzi młodszych, którzy nie chcą się szczepić, pewnie jest przyczyną to, że myślą, że im się nic nie stanie, bo są młodzi, sprawni, silni. Ale ja nawet w swoim otoczeniu miałem osoby młode, które odeszły z powodu COVID-u i to jest po prostu błędne przeświadczenie. W przypadku osób starszych pewnie odgrywa rolę trochę strach, to być może trochę brak wiedzy na temat tego, jak ta szczepionka działa. I to jest ta ogromna rola mediów, polityków, organizacji pozarządowych, kościoła, żeby odczarować nieprawdy. Ludzie mają prawo mieć wątpliwości. Ja zawsze podchodzę z szacunkiem do tych ludzi, którzy boją się zaszczepić, mają wątpliwości. Jeśli mają wątpliwości, to trzeba pomóc je rozwiać. Nie można z tych ludzi ani drwić, ani stygmatyzować. Trzeba po prostu pomóc podjąć decyzję. Tak widzę swoją rolę.
No to jeszcze mam pytanie, jak może pomóc dzisiaj Unia Europejska, by nie osiąść na laurach 70% zaszczepionych obywateli, by było ich więcej i by te nierówności między Wschodem a Zachodem pod względem zaszczepienia wyrównać?
Celem Unii jest i powinno być zaszczepienie 100% obywateli, którzy powinni być zaszczepieni. To jest cel, który musimy osiągnąć. Oczywiście cieszę się, że mówimy o 70% zaszczepionych ludzi w Europie, ale 70% to wciąż za mało. I ta rola jest bardzo duża, kluczowa i ważna. Poza tym musimy też przygotować się na przyszłość. COVID pokazał, że z wyzwaniami cywilizacyjnymi musimy walczyć wspólnie. Myślę, że warto zastanowić się nad zapisami traktatów, które zdrowie pozostawiają w rękach rządów państw członkowskich. Zarówno COVID, jak i rak pokazują, że jeśli nie będziemy współdziałali naprawdę, nie będziemy współpracowali naprawdę, to będziemy ponosili porażkę na tym polu. W związku z tym ja jestem wielkim zwolennikiem rozpoczęcia dyskusji o roli zdrowia w Parlamencie Europejskim, w Komisji Europejskiej, w funduszach europejskich. Myślę, że znam oczywiście przepisy, regulacje prawne, ale myślę, że świat się zmienia, czasy się zmieniają. Kilka czy kilkanaście lat temu nikt nie myślał, że przyjdzie taki czas, w którym jeden mały wirus, którego nikt z nas nie widział na oczy, zatrzyma nas w domach, zamknie w domach miliardy ludzi, zamknie granice, usadzi samoloty. Tak się stało. W związku z tym politycy muszą dostosowywać, muszą być elastyczni, muszą dostosowywać przepisy prawa do sytuacji, w której się znajdujemy. Ja jestem wielkim zwolennikiem budowania atmosfery wokół takiego kierunku, takiej strategii, żeby zdrowie stało się naszą wspólną europejską sprawą, żebyśmy nie pozostawiali zdrowia, czyli kluczowej sprawy dla obywateli, tylko i wyłącznie w rękach państw członkowskich, bo w przypadku tak dużej skali pandemii po prostu pojedyncze państwa są bezbronne.
Może jeszcze jedno pytanie na koniec. Czy jest pan zwolennikiem pomysłu trzeciej dawki szczepień, podczas gdy tak wielu obywateli Europy jest niezaszczepionych i podczas gdy tak wielu obywateli państw biedniejszych wciąż czeka nawet na pierwszą dawkę?
Tu nie chodzi o to, czy ja jestem zwolennikiem, czy nie. Ja jestem politykiem, który z wielką uwagą codziennie czytam doniesienia ekspertów z Polski, z Europy i ze świata. Jeśli eksperci podnoszą taką uwagę i uważają to za słuszne, że osoby ze zmniejszonym poziomem odporności, czy walczące z przewlekłymi chorobami, bardzo ciężkimi, między innymi z rakiem, z nowotworem, powinny mieć podaną trzecią dawkę szczepionki, to po prostu powinni mieć ją podaną. Zaś Europa jako cywilizacyjnie rozwinięta wspólnota musi szukać mechanizmów wsparcia tych, którzy dzisiaj poza Europą mają utrudniony dostęp do szczepionki. Ale jednak Komisja Europejska odpowiada za bezpieczeństwo, między innymi zdrowotne oczywiście, Europejczyków i jeśli trzeba będzie podać szczepionkę większym grupom społecznym, kolejnym grupom społecznym, to po prostu trzeba to zrobić.
Panie pośle, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję pani za rozmowę.
Naszym gościem dziś był pan europoseł Bartosz Arłukowicz, były minister zdrowia, lekarz pediatra. Dziękuję i
Szczepcie się państwo, to jest bezpieczne i to jest tak naprawdę jedyna skuteczna metoda na przetrwanie pandemii w zdrowiu i przy życiu.
dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękujemy.